Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na makiełki. Dajcie koniecznie mi znać w sekcji komentarzy, czy przygotowujecie w domu makiełki na święta. Jeżeli tak, to w jaki sposób, z jakim makiem, z jakimi bakaliami i tak dalej. Na samym początku zapraszam Cię jeszcze do odwiedzenia mnie na Instagramie oraz Facebooku. Nazwy wyświetlają Ci się tutaj poniżej. A jeżeli chcesz zrobić mi prezent na te zbliżające się święta, koniecznie zostaw łapkę w górę, kliknij dzwoneczek oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. Jest już nas coraz więcej. Filmy są codziennie godzina 18 w miesiącu grudniu. A tymczasem już nie przedłużając, zabierajmy się do pracy. Moi drodzy, przygotowanie makiełek rozpoczynamy sobie od zrobienia kluseczek. Ja kluseczki robię na oko. Na końcu pokażę Wam, o jaką konsystencję ciasta mi chodzi. Robię takie kluseczki na mleku, więc najpierw sobie troszkę tego mleka wlewam. Nie chcę tutaj zrobić za dużej porcji, bo to robię tylko dla Was teraz na pokaz. Do tego dosypuję mąkę typ 450. Myślę, że na razie tyle będzie wystarczająco. I do tego trafia jedno całe jajko oraz jedno żółtko. Oczywiście również szczypta soli. I w zasadzie to są wszystkie składniki. Teraz w zależności, czy będzie ciasto za rzadkie, czy za gęste, dolewamy albo mleka, albo dosypujemy sobie troszkę mąki. Konsystencję mi właśnie chodzi, delikatnie ciągnącą, powoli opadającą sobie z rózgi. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko ugotować kluski we wrzątku. Wrzącą wodę, moi drodzy, sobie delikatnie solimy. Teraz mokrą łyżką nabieramy sobie ciasto, możemy sobie tak przechylić i wrzucamy małe kluseczki do wody. One będą miały nieregularne kształty i gotujemy od wypłynięcia przez około 3-4 minutki. Kluseczki, moi drodzy, są już ugotowane. Odcedzam sobie i przerzucam do miski, w której za chwilę będę mieszał kluski z makiem. Teraz, moi drodzy, zabieramy się za przygotowanie maku. Zrobię sobie porcję taką małą na patelni. Wrzuciłem sobie, jak widzicie, takie dwie łyżki masła. Masło sobie rozpuszczamy. Od razu możemy dodać sobie troszkę rodzynek. Zawsze tak robię. Myślę, że takie dwie garście w zupełności wystarczą. Do tego troszkę skórki pomarańczowej. Do wszystkiego dosypujemy sobie 4-5 łyżek cukru. Następnie wszystko podgrzewamy, rozpuszczamy, cukier nam się skarmelizuje i dorzucimy sobie mak.
Mak biały, około 150 gramów. Podsmażamy go sobie kilka minut i dodajemy jeszcze sok z pomarańczy. Moi drodzy, mak już mamy gotowy. Jeżeli chcecie go sobie jeszcze dodatkowo osłodzić, możecie dodać odrobinę miodu. I teraz go przerzucamy do klusek, następnie mieszamy i w zasadzie nasze makiełki są gotowe. Koniecznie dajcie mi znać w sekcji komentarzy, jak Wy przygotowujecie makiełki, z jaką masą, jakie bakalie dodajecie, jeżeli w ogóle dodajecie, czy robicie je z kluskami, czy może z czymś innym. No i teraz, tak jak mówię, wszystko sobie mieszamy i przepyszne makiełki wigilijne są gotowe. I tak oto, moi drodzy, prezentują się moje makiełki. Przygotowuję je w ten sposób. Jest bardzo szybki, prosty i łatwy do zrobienia, moi drodzy. Koniecznie dajcie mi znać w sekcji komentarzy, jak Wy przygotowujecie takie makiełki, czy w ogóle robicie makiełki na Wigilię, czy z białym makiem, czy z niebieskim. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, klikajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. Już niedługo zacznę dodawać fajne przystawki i przekąski na zbliżającego się wielkimi krokami Sylwestra. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę wesołych świąt i widzimy się jutro, godzina 18.